Ogólnie robimy tak. Izak, wy, Piotrek, wychylasz maina A. Dasz info, czy tam idą, czy nie idą. A my czterech B idziemy. W sumie na chwilę tylko pójdę na mida i jak coś mam od razu dwa flesze od respa C T. Będę wam dawał.
A go robimy
Czyli pikować do lewej od razu maina, tak?
Pevor, Pevor Ninja, nie, Saju, long idziesz i ty short idź, yy, Pago.
rampę na długiej?
Nie słyszę B, nie słyszę B.
Nie widziałem maina.
Ja mida patrzę na razie. A ja puszczam tego mida. Idę pod B.
Ej, rampę B nie widziałem.
Ja,
B, B coś rzucają.
Cave, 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 cave.
ja fleszuję. Fleszuję na ciebie, Pevor.
Biało.
Fleszuję na ciebie, Saju. Fleszuję.
Wyszli, wyszli. Kładą.
O kurwa.
I zakładkę.
Gdzie def?
Nikt. Yy, na longu, Piotrek. I tam jeden był typ. No. Aj!
Kurwa!
Nice try.
Nice try.
Jebane flesze, kurwa, miałem biało całą rundę.
Na C S G O Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe dwa dziesięć złotego oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Jeszcze jeden. Leży dwóch.
Chodź rampę podkrócimy teraz.
Panie Piotrek, idę.
Flashuję. To są bronie.
Odkróćcie rampę, możecie.
Jest jeden tu.
Jeszcze.
Leży.
Dawaj, dawaj, Piotrek.
Leży paka.
Ostatni.
Tak no.
On nam idzie, musiał być.
Tu smoke jest.
No ja podkróciłem, nie widzę respa.
Mam mógł przebić? Mógł wejść midem?
Mógł pójść na respatera. Tero, tak.
Aha, dobra. Nice.
Nice.
Brawo. Arasz.
Idę, idę do ciebie. Fleszuję przed ciebie, fleszuję przed ciebie.
Fleszuję, Paweł.
Jeszcze jeden.
Jeszcze main.
Nice.
Ładnie.
<clears throat> Ale super, co Paweł?
Super, no.
O kurwa.
Fleszyki tam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, Piotrek, ostatnie ostrzeżenie dostajesz ode mnie.
Elegancko.
Za duży wód, wody za dużo wypiłeś, mi
Mi tak też.
Palę.
się nie chciało za ten, zasklepić.
Najduj mi przestrzał, please.
O, o, mid wyjazd.
Oho.
Ja pierdolę, nie, z tym gramy na jakichś przy, przychlastów pierdolonych T P C W dzisiaj.
To stary, kurwa, to po, ten, ten ci mają trzy kilo, no.
Czemu się napierdalają z noża?
No nie wiem, jaka trzy i pół kilo mają
Że
Mogę też
mecz.
przypadek, no.
Izaka zajebać tak jak oni się zajebali?
Pewnie.
Ja muszę zgodę od trenera mieć.
Ja nie wiem, chcesz tego bij, mam.
<laughs> Piotr! Idziemy na B teraz.
Kogoś się kamera rozjebała, widzę.
Piotr!
Ja muszę, kurde, kamerę ogarnąć.
<laughs> Taki freeze jest. O.
No kurde, no czemu mi bijesz, no?
Graj, graj. Bez kamery i będą zadowoleni.
Idziesz sam na mid.
Dobra. Palili mi na razie.
Dobry jest ten parek czy chuja? Ja już nie wiem.
Dobry jest.
Palili mnie w cave, nie podchodzę, za późno jestem.
Dobra. Na boksa się posadzili.
Ja rotuję za.
Daleko.
Piotrek, po lewej, po lewej jest. Palę go.
Macie tam jeszcze?
Podejdziemy rampę, chodź Piotrek, chodź Piotrek.
Jeden heaven mi wyszedł, drugi środek. Podjeżdżają mi. No, ginę.
Może być w dupie. Idź na.
No.
Leży jeden. Pa paka tam wypadła.
Re, red room, red room.
A bombę, bombę, chodź, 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 musimy szybko pobiec tam.
Ja, ja idę do mida szybko, wiesz?
Aha, no okej.
Wiedział o mnie, kurwa.
pięćdziesiąt. Odciął.
Fleszuję heaven.
Masz flasha?
Flash, o kurwa, jak wyszedł.
No Jezu, jest cave.
Daję.
No kurwa, za późno już.
Ja skracam main.
Dwóch cave, dwóch cave weszło.
Nie słyszałem w ogóle.
Pierdalam.
Wróciłam. Skracam main.
Wjeżdżałem B chyba.
Cave już blisko.
A, tam na respie czeka.
No mam zero.
Nie potrzeba.
Idźcie dwóch B grajcie.
Coś się dzieje tu?
No dojeżdżamy.
Należy jeszcze jeden B S i dwóch B S. Do długiej H poszedł jeden.
Mleko.
Jeden zakręt jest.
Do tego smoka na rampę.
Co?
Chciałem rampę podkracać, już nie podkraciłem.
A to nie mówiłeś nic, no. Poleciały granaty, rzu- rzuciłem smoka.
I tak podkrócimy po chwilę. Po chwili.
No.
Tak coś do cave'a, strajfuj.
Do Red Rooma mógł przejść. Flash donat.
Nie patrzę rampy.
Chuj z tym, na razie zostawmy go.
Dobra, ja spróbuję ten red room przejąć.
No, próbuj.
Blisko, blisko.
Fleszuj.
Flashuję. Bum.
Wyszedł mi już.
Jeszcze jeden, dziesięć H P jeden. dziesięć H P leży.
O kurwa. Weszli, weszli.
Ale w ogóle jak dziwnie, ty.
Lecę już.
Ilu?
Mm.
No jeden na pewno.
A ty trafi... O, Pago trafił flesza?
No.
Nie wiem.
No tak, jak ja zabiłem, to miał biało.
Jeden był na longu.
Ja w cave'ie już.
Chyba trafił.
Tam smoke.
Cave wczoraj mi wszedł.
Karaś, dziękuję za czwarty miesiąc, wariato.
Ale generalnie gdyby Mati posłuchał, że chcemy skrócić rampę do bramy, to może, to może tego smoka by nie rzucił, nie?
Spróbuję broń jakąś zabrać. Nieważne.
Na rampę, żeby nas zatrzymać.
No, ale rzucił już, no.
No, no może. A mnie tu napierdalają i granaty poleciałem się, będą wchodzić. Coś tam rzucili.
Ja na heavenie.
Flashnesz Pago?
No. Poczekaj, muszę się
A granaty jakieś?
A granaty, tak, chyba raczej.
ustawić. Flashuję, uwaga.
Flashuję też raz.
Bum.
Chyba A wyszli.
Paka.
O, już plant jest.
A, już plan.
Jeszcze jak coś. Jak podejdziecie, mogę wam flashnąć.
Kurwa mać.
B S.
Chodź on te...
Mogę wam dać flasha i wybiegniecie przez smoka.
Mamy smoka.
Zaraz, zaraz.
Jeden na buście jest w mainie. Main albo boost.
Prawo bez, leży.
Flashuję teraz.
Dawaj, dawaj.
Roki leży.
Boom.
Boost leży. Main.
Main lata.
Main, main.
Po głowie, nice.
Kurwa, skurwie mnie do Pokebola złożył.
Jeszcze za pakę jeszcze.
To co, Pago? Ja rzucam smoka na bramę.
On jest tam. Chujowy palak. Ja nie skakuję. Heaven chyba.
I pod...
Rampa. No nie.
Masz flasha na heaven dać?
Nie mam.
Ja już cofam.
No kurwa mać, rampa jest.
Ewa, dam ci smoła mid.
Ja już się zablokowałem.
Cofam.
Złapałem chuja.
Kurwa, typ był jeszcze w tej wnęce jebanej na szorcie.
Dobiega paka dopiero.
Spako biegnie, cicho. Leży.
Bez.
Bez. Standard.
A drugi long może być albo za smokiem.
Bez.
Long i blisko.
O kurwa mać.
Kurwa mać.
Nice try.
Kurde, szkoda, że tego nie skanowałeś tego jeszcze jednego, bo on... Chociaż nie, on plantował za stem.
Skanowałem.
Dobra, on został zaplantował za...
Skanowałem, a potem plątował już nie miałem jak.
Pula gramy i tak. Idę do was na B, bo tam kurwa tarapaty.
No.
Pracuję mi teraz.
W K wchodzi, no. I, I o ten pół sekundy się spóźniłem
Leży.
Trzymam heaven, trzymam heaven.
przez tego flasha, no.
Dużo tej
Flash z heavena.
Ja nie patrzę na
Wjeżdżają cave już.
Smoka dali.
Okej.
I rampa.
Ja pierdolę. Shift rampa i dwóch cave.
to. Kurwa. Potem jestem.
Ma do save'a to jest, co to
Jutro będzie grane w P na pewno, no.
Mogłem pójść wychylałem tego cave'a i ci pomóc.
Tata, jak się gdzieś
No nie, no właśnie straciłem pół sekundy na tego flasha, nie? I przez to timing miałem zły, no. Goście już wjechali do cave'a we dwóch, a ja nie zdążyłem ich flashnąć, nie?
A nie trafiłem. Nie trafiłem? Nie.
No nie trafiłeś, no.
Znaczy nie. Kurwa Polaka płytko.
Jeszcze jeden cave. Wszedł.
Czy mnie spali?
Tak.
Nie. Rampa jeden.
Leży.
Zajebista gra, nie? No.
Brawo. Dwa na dwa.
Ja do Red Roomu idę, no, no.
Spierdalamy stąd chyba, nie mordka?
Ja... Jest smoke Red Room już.
Już B, a flash był.
Będę pikowała.
Nice.
Nie widzę. Patrzę plecy.
Bomby nie ona.
Nice, super.
Z Pawłem to się normalnie gra.
Ja Hyper mi się pojebało, bo Sajo Curun dał smoka mid, a dał teraz na B i mi się popierdoliło. Myślałem, że na smoke jest dam płytko Polaka.
Spoko, spoko. Jedziecie teraz.
Z Izakiem uwielbiamy.
Donat. Na pełnej?
Dawaj, dawaj.
Tak.
Jest jeden za, jest jeden celowany.
Ja pierdolę.
Ale wahadło.
A jeden typa zabił, kurwa?
No, celowany był po prostu, no.
Dawaj, Pago, zabij trzech.
Dasz radę?
Dwóch rendrum. Dam radę, dam. Nie, nie dam jednak. Bo jest, frizuje cię, jakbyś w gówno wszedł, w smołę jebaną w tej grze.
No bo cię z gali bił jeszcze.
Pierdolone gówno. Pokaż, jak chodzi na tym szkle.
W ogóle nie chodzi teraz. Oni kurwa schowani są, stary, no.
No to P C W team, no to się starają.
Ty z samym smokiem?
Tak. Dwa nejdy dają, kurwa.
Mogę rozbić smoka, chcecie?
Heaven, heaven, heaven!
Pikuję.
Jeszcze blisko cave jest. Nie no.
Typ się jarał, w ogóle mogłem go dojechać, a nie cofać, kurwa, no.
Smok brama jeszcze.
Ale miałeś cave gościa tak czy siak, więc cave się zabił.
Cały czas heaven jest gościu.
Podszedł mi.
O, wjechał, idę.
Kurwa mać. Nejdy, palaki. Heaven skoczył, heaven.
Cave leży.
Mogę trafić, kurde.
Leży Heaven.
Ładnie.
Super, Paweł.
Uspokójmy teraz. Spokojnie.
Heaven, heaven jeszcze.
Ej, ja, słuchajcie, ja mam zajebisty pomysł. Chodźmy w, we trzech.
Ciocia. Blisko, blisko jest.
Patrzę.
Rzuca, rzuca coś.
Jaki masz pomysł?
Cave?
No to mów, kurwa, jaki masz pomysł.
Chciałem wejść, no ale to już teraz, chciałem wejść we trzech tego smoka i z niego wybiec po prostu na B.
Ja
No
To chodź.
trzymam się regale wam przebiłem
to dawaj.
Idziemy B.
smoka.
Długa skacze.
Long, long, long.
Cave A W, cave A W, cave A W.
Leży. I e, B S A W P, B S A W P.
Ostatni.
Nice.
Nice.
Rozjebani, kurwa. Widzisz, Hyper, jak chcemy, to potrafimy zagrać.
Dokładnie.
No weź. Tam boksa.
Templa.
P S.
Smoke C T?
B.
Mogę tak też rzuci?
Donat
Daję już.
Ja patrzę C T,
C T.
smokuje, donat smokuje, donat
patrzę C T.
Dałem.
smokuje.
Leży jeden. Dobry smoke.
Chujowy smoke jest.
No, rozbił się z Polaka.
Ja plantuję.
Co za śmieć jebany.
No może pikować w tym donacie na paczkach.
C T jeszcze jeden.
Plecy jeden.
Nie był C T, nie?
No ja do hypera.
Przyjedziesz do mnie na plecy?
Templa nie ma, templa nie ma.
A miałeś go?
Jest,
C
C T wyszedł.
jest.
T. Blisko mam go.
Na blisko jest.
Jak coś, dobra, dobra. Cały czas.
Rampa nie widzę.
Ej, chodźmy stąd, chodź, chodź, chodź Bartosz, chodźmy stąd, nie, nie, nie bijmy się z nim, ucieknijmy razem do C T może.
Dobry palak. Tak. Chodźcie C T, no chodźcie, chodźcie C T, dobry pomysł.
Tam był jeden C T, nie?
Zajebiemy go razem.
Chuj z tym.
Ten ma M P dziewięć tutaj. Dwa najdy.
Heaven uważajcie.
Mo mogę rozbić i wyjść i, i spikować.
Kurwa, dwa H P ma! Do lewej, do lewej w cave'ie.
Ja puściłem mi teraz.
Gala, gala może zaraz
Mida.
Nice.
być.
Mida nie ma, tak?
Nie było, ale może być zaraz. Bo odcięli smokiem.
Te, uspokójmy teraz.
Gala, go, nie no, Gala mi wskoczył.
Nie, gala, gala.
Jaki timing.
Ja jestem na tej gali cały czas chyba.
Chodź tym cave'em.
Cave leży.
Chodź tym cave'em podejdziemy.
Hej, jeszcze jeden.
Ej,
Co jest? Ma dziesięć H P.
ty mówisz, że się nie opłaca mieć.
Pierdol od razu one tap, kurwa, tego digla, no.
Gra defensywnie czeka na teammate'a.
Twoja runda, Mateusz.
Ładnie. Ładnie, A W P rampa, A W P rampa.
Super, Mati, brawo.
Ładnie.
Ale jebany wyczekiwał długo.
Ładnie.
Nie dali nic. Długie nie widzę.
Kurde.
Short leży.
Flashuję. Pago, nie, nie zapierdalaj z tą bombą, kurde.
No jak to jest, że ja mam co rundę bombę, no to zapały jebane mi
Heaven.
Palę cave.
rzucają to.
Jeden C T jest deep.
O B S wybieg.
No kurwa, w trzech jesteśmy na B, się zabija, no ja pierdolę.
No smoke jest, Mateusz.
No tak, i nikt nie patrzy niczego.
No trzymam, ale to z dwóch stron ci nie mogę trzymać.
Leży z Heavena.
Do rampy uciekł z cave'a. Nie, jest cave. Leży.
A W P jest na rampie.
Starczyło Pevor, żebyś się ustawił
Ostatni był C T.
Na bramie A W P jest.
obok mnie.
Dobrze.
I byś widział i lewą stronę, i prawą stronę smoka.
Jakbyś tu zaplątował, to by nie było problemu.
Zaraz ci wyjebie, idź z nimi, idź z nimi.
Smokowali mi.
Yy, Temple dostał z A W P.
Dobra, dobra.
Smoke C T, flashuje C T.
Donata nie...
Donat.
Donat, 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 donat.
Leży, C T leży. Dojedźcie ten donat. Musicie dojechać donat. Albo Templa. To jedną z, z,
Spaliłem głęboko templa.
Smoke donat.
tych, z tych rzeczy.
Ma ktoś?
Smokuję donat i chodźmy templa, Izak. Znaczy Saju, przepraszam.
Jest cały czas donat.
C T wybiegł.
C T wyjechał.
Sprawdzam mida.
Bez.
On, on idzie do C T z donata.
Podchodzę go, wykurwię go.
B S jest.
Zajebę go, czekaj. On myślał, że jest czysto, a tu ząg.
Idę donat.
Piotrek i donat. C T A W
C T
Jeden wróci do C
P.
A W.
T.
Kurwa, jak ty plantujesz?
Ej, C T wy... No za boksem, myślałem, że patrzy A W.
No nie byłeś za boksem.
Czekajcie, zabijam snajpera, czekaj, czekaj. Flashuję ci, Piotrek. Kładź.
Plantuję teraz.
Ja pierdolę.
Mam reloada. Wyszedł też.
Mateusz, się cała dupa wystawała.
Flashuję.
Cała. Ty na krańcu boksa plantowałeś.
No. No i tak, jeden chuj, czemu to C T nie było patrzone?
Jakbyś nie... A nie.
No jakby wyjechał, to i tak by mnie zabił.
Jakbyś do lewej plantował. Jakby wyjechał w B S, a on cię z C T wypierdolił.
Stary, no ciężko jest, wiesz, ja mam dwadzieścia H P.
A, okej.
Nejda dali środek, ale nic więcej.
Jeszcze wybieg, flasha dali.
Dobra, myślałem, że nie patrzyłeś.
Tą pakę, na wybiegam. Jest epi- basen, basen, spal, spal, spal.
Leży cave.
Okno.
Leży basen.
Okno, leży okno. Smokuję okno.
Zasmokowali rampę ogólnie blisko, mogą podejść, Piotrek, nie?
Mhm. No ty chcesz trzymać cave'a?
Ja, ja tak. Rampa, rampa, skrócił.
Palę ci.
Nice.
Nice.
Ładnie. Ekstra. My na razie czekamy przed tym B i daj Saju granaty C T i donat, jak możesz.
Dasz mi Pago smoła?
Palak z Heavena poszedł.
My czekamy na razie.
Tutaj, tutaj Pago.
Donat biega. Za tobą jest. I tutaj wpadł.
Ale czekamy.
Ja muszę rzucić.
Aha.
Skraca dwóch, dwóch, dwóch.
Dobra, dobra, dobra.
Flashuję.
Ja jestem gównem, ja pierdolę, no.
Myślałem, że już rzuciłeś, wiesz?
Podaj mi.
Ale blisko. Ty spaliłeś?
Pali się.
Gdzie to rzucasz?
Dwóch. Jeszcze jeden. I
To na P C
Też na tych wrotkach tak wyjeżdża, kurwa się trafić nie da gościa, no.
lewo, prawo, lewo, prawo.
Możesz cofnąć?
Tak, tak, tak.
Ogólnie Piotrek typ nie powinien cię zauważyć, nie?
Ja czy Izak?
Mnie?
No, nie powinien cię typ zauważyć, no.
Jeden jest y, na heavenie.
Palę za B S. Mamy smoka? Nie.
Nie mamy. Nice.
Nice. Flashuję.
Nice.
Brawo.
Dobra, ten donat, Mati.
Plantuję.
Ładnie, Mati. C T nie
Na farcie.
Donat macie.
dupnął?
C T tupnął. Cave i C T głęboko.
Wyszedł, wyszedł.
Wrotki.
Uf, uf.
Dwóch.
Dwóch jest już, no.
Dwóch, dwóch.
Olu
No nie.
Ja
Kurwa, no.
kurwa, dali header.
pierdolę.
Tak przebił do lewej.
Czemu ja cave słyszałem jednego w ogóle?
Nie?
Ja gaszę, ja gaszę, ja gaszę. Pago leci na broni.
Short.
F leży.
No jest długo zajmuje.
Flash długą, flash długą.
Smokuję.
Uwaga, cave, cave, uwaga.
Cave, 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 cave.
Kurwa.
Zasmokowałem
Jeszcze jeden
Cave
C T.
śmieć.
jest jeden.
Trzymam. Leży.
Smokowałem cave'a. Rampa, rampa blisko już.
Leży.
Nice.
Nice.
Nie no, Mateusz, jest info cave, a ty tak stoisz, kurwa, na długo.
No nie no, byłem jak... Kurwa no, dobra. Nie chcę się nawet tłumaczyć.
Zróbmy to samo.
Gaśka, nie? Drugi.
Mhm.
Kurwa, stary, heaven wchodzą, heaven.
Short. Leży. Palę cave.
Du szybko plecy, szybko plecy będzie mieli.
Cave jeden.
Ale deep rampę.
Rampa, uważaj.
Ja palę rampę.
Dopal cave'a mi.
Ej, zaraz flashuję cave'a, dobra?
Dawaj, dawaj już.
Flashuję. Boom.
Na flashu. Jeden tylko.
Pago, Pago, jeszcze raz flashuję. Wejdź w cave'a, chodź w cave'a, flashuję.
Tylko jeden.
Boom. Rampa.
I rampa, rampa,
I rampa.
I rampa wjechał już.
blisko już wyszedł. X D.
I head.
Rampa.
Rampa drugi.
Nice.
Nice, Mateusz, dobra. Zagrane.
Ładnie, Mateusz, tutaj przypadkowe heady, ale ładnie.
To są tak zwane heady z pizdy, ale to jest C S dwa. Ja mam dobrego rozbitaka.
No to rozbijesz, ja dam flesza górą.
To powiedz kiedy.
Palili.
Podchodźcie, podchodźcie.
Rozbijam.
Leci flash górą.
Dobry flash.
Ładnie, wychodzimy, wychodzimy.
Jeden leży z B.
Jedziemy Dona, Dona, Dona teraz.
Blokuję C T.
Dawaj.
Mógł main dojechać.
Kładę.
Poza maina.
Trzymam C T wyjście.
I Donat już.
Mam maina.
Jest Red Room jeden chyba.
Ja mam smoka jeszcze tego.
Możliwe.
No, Donat leży.
C T leży. Jeszcze jeden C T, last C T.
Zachodzisz go?
Ja jestem na plecach, tak.
I jak rozbijający granat? Kto tam wybiegał? Jak się podobał?
Perełka, perełka.
Tak.
Wyuczony Paweł, wyuczony wszystko.
Widać, że widać, że to był ćwiczony na
<clears throat>
Całymi nocami demkę
piksel.
No dobra, koniec, nie?
oglądamy.
Tak.
Ej, w ogóle przeskanowałem gościa, przeskanowałem gościa na, na, w sto w trzech dostał w ogóle skanem w B S.
Koniec, koniec.
Ładnie.